Manko widzowie, dzi- przed chwilą dropiłem nową postać, nazywa się Freddie. Masakra, jak ja to dropiłem, to to jest niemożliwe po prostu. Startuj. Dzisiaj z nami też ty.
Tak.
No, tak.
Ja pre, Predator ulepszyłem. Nie wiem, co to mi daje.
Sobie ulepszyłeś?
No. I jeszcze ulepszę sekundę, a nie. Ja nie mam na trzydziestym dziewiątym levelu.
What? I co, zobaczcie sobie, że to mi wypadło z tej, tu, z tej tutaj skrzynki. Z next, z, tam gdzie się zgodzi, to z tej skrzynki tam mi wypadło. Ogólnie. A jak to jest możliwe, to nie wiem, nie? Przecież to jest mega dobra postać. A jakie to ma pistolet? To już w ogóle.
Pomigam.
No to migam, przecież to jest mega mocne. Przecież ten pistolet to ma chyba Midas. Wygraliśmy.
To ten typek jest lepszy ode mnie.
A ode mnie? <laughs>
On ma większego powera. Tak nie może być.
Tylko mi się nie podoba, że tu jest taka pani Lewi.
Fajnie by było od razu na tym granacie.
Tylko nie podoba mi się to, że tu jest taka pani Lewi. To mi się nie podobało.
A mi się nie podoba, że mnie zabił Aren jak.
Uuu, pewnie na hita.
I nie, na dwa.
Jest tu?
I nie, poszedł. Wcale ich nie ma za tą ścianą.
Ucieczka. Ale kurde. No. Naprawdę? Musieli... O. Ty dedłeś? Ty, nie?
Nie.
O, o, o. Zabiłem go?
Nie.
Prawie go zabiłem. Prawie. Ogólnie cię nie będzie słychać, bo ja jestem w słuchawkach, więc cię, go chyba nie będzie słychać. A jakby...
Ja gram postacią, którą dzisiaj będę ulepszał na Supremę. Może. Tak w jeden dzień mam uzbierać dwanaście tysięcy.
No, tak samo, takie same mam pytania jak on. Ogólnie też sobie zdobyłem postać taką jak y, Lewi. Du, y, a niedługo będę mieć taką... O, Smogiem on gra. Też będę mieć...
Ale teraz musimy tą serię policję nagrać.
No, ja już, ja już napisałem w komentarzach jednym, pod jednym z odcinków.
Dzisiaj na sto procent to będzie.
No. I te z Minecrafta będą dzisiaj dwa odcinki, bo zapomniałem wczoraj nagrać, więc sorry.
Uuu, bania.
Więc dzisiaj będą dwa odcinki. Może godzinne.
Ja nagram jeden odcinek z ym, też Minecrafta, ale to nie będzie seria, tylko taki jeden luźny odcineczek.
Naprawdę tylko jeden?
No.
A nagrałeś już?
Nie umiem, nie, nie umiem jednego filmika z, z, jednej, z jednej gry nagrać dwieście milionów filmików. Nie umiem.
Ja go za... Ja uciekam, ja mam mało życia. Czy pięćset? A to, a pięćset to jest mało czy dużo?
Średnio.
A.
pięćset to jest połowa tysiąc.
No w sumie racja. Ogólnie mam granat, ale nie zabiję cię nim, nie?
Ej, ale wie, ej, a wiesz co?
Co?
Mogę cię zabić na hita.
Nie, proszę nie.
A jak te widzą pokazać, jaki jestem silny.
Ale uleczysz mnie.
No.
Patrzcie to.
Gwarancja sto procent.
A tamty se leży i czeka. Ratunku, pomocy!
Tyle jednosłownie.
Wkurzający Bartek.
No to jest wkurzający bal.
Nie wiem czemu, ale ja tak nazywam.
To jest wkurzający bal.
Nie wiem czemu, ale... Mm, bo, a temu, bo tak szybko zapędza.
Dobra, yy, wiesz co? Robię super atak, kurde, milion H P i idę rozwałkę robić.
A.
Fajnie mam hapsy.
O kurde, prawie dwa tysiące. Mogę z tobą? Tylko że mam troszkę mało życia. O nie, ktoś nas zauważył.
Już mam za mało.
Kruk, nie?
Wymienię se ulta.
Oszalałeś?
No ten napis, co miałeś na środku ekranu, to był kruk.
Nie zabijesz go, prawda?
Zabity. No nie no, kurde, nie zabity. Żegnaj, ja już nie przeżyję.
Jak ja go zabiłem?
Normalnie.
Ej, ale jakbyś zagrał dragonem, to byśmy to przeżyli, nie?
Mogłem sobie... Ja najpierw mogłem sobie zrobić y, milion tysięcy... Ja bym s- zrobił milion tysięcy H P i tam poszedł, to bym y, przeżył. Bym miał o...
Ogólnie ten odcinek jest nowej postaci. Tak to nic sensowniejszego tutaj nie będzie.
Dzisiaj też musisz zagrać Lewi.
No. Le- wygraliśmy.
Tak. I widzą akurat.
E, a ogólnie musiałam usunąć pliki, więc... E, szkoda, bo e, tam był Lewiathan.
Nie, ten Lewiathan to nasz Lewiathan.
No. A dzisiaj, teraz sobie zagram Lewi.
Kurde, ty grasz jako bot. Bo y, wiesz czemu poznałem? Bo jest y, twoje imię Jestem Polski. Ściana, bot, ściana.
No.
Dodaj nowe.
Startuj.
No jestem w rundzie, bo jesteś bot.
Jak jesteś w rundzie? U mnie jesteś offline, a nie w rundzie.
Mogę ci kurde rzut ekranu zrobić.
No dobra, to zrobię cięcie. Dobra, widzowie, nie startujemy. Dzisiaj teraz sobie gram Lewi, Lewiathanem.
To dwa ty- już było dwa tysiące cięć na tym odcinku.
O.
I widzowie, mówcie u niego w komentarzach, ile chcecie odcinków z serii Złodzieja.
Dobra. No. Ja gdzieś tak z dziesięć.
Zależy, jak ta seria będzie się nazywać.
Wszystko zależy od życia. Od H P.
Wszystko zależy od tego.
A ja już biorę tłumik, ty, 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 ty.
Cicho.
Ale mogę to... A czemu on tak tam do ciebie strzela, taka Lewi?
Nie.
To, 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 to. A, a czemu zginąłeś?
Do mnie nikt nie... Nie, do mnie nikt nie strzela, bo do leżącego się ani nie bije, ani nie strzela.
No to to jest, już nigdy nie, ogólnie teraz zagram raz na odcinku blotem, ale już zapamiętaj, zapamiętajcie sobie ten odcinek, bo już nigdy nim nie zagram. Startuj. Boję się tym grać, bo to ma taką schizę, że widzowie wy nie, po prostu nie chcecie, że no, nie, chcia, nie będziecie chcieli, żebym grał blotem. Zobaczcie, jaką ja mam schizę. To jest masakra. Widzicie to? Ja, ja jeszcze, ja biorę na maksa lornetkę. Ja biorę maksową schizę. Jaka to jest schiza? Dobra, widzowie, jak widzicie, cały czas leżę, jak zawsze. Nasz teammate gdzieś tam sobie łazi, ale nas nie uratuje, bo jest głupkiem. To widzowie, kończymy dzisiaj ten odcinek. Pa, pa! Przeżegnaj się!
Wow.
Krasnal ma się pożegnać.
Jednak nie gram w Bullet.
A, top.